Wmawiano mi to wiele razy i często. A jeśli wciąż i wciąż słyszy się, że jesteś nikim, jesteś nikim, to zwykle jest tak, że człowiek zaczyna w to wierzyć. Ponieważ łatwiej jest uwierzyć w złe rzeczy niż w dobre. To dziwne, ale tacy jesteśmy. Ja przynajmniej taki byłem. Wywodzę się z rodziny ludzi wierzących, z rodziny chrześcijańskiej. Moi rodzice od dziecka opowiadali mi o Bogu, o Jezusie Chrystusie. Ale przyszedł taki czas w moim wtedy jeszcze bardzo młodym życiu, kiedy uświadomiłem sobie, że chrześcijaninem nie można się urodzić. Uświadomiłem sobie, że chrześcijaninem trzeba się stać. I zapragnąłem pokoju z Bogiem, zapragnąłem pewności zbawienia, zapragnąłem bycia przez Boga kochanym. I uczyniłem Jezusa Chrystusa kimś najważniejszym dla siebie. Tyle, że życie niedługo później mocno zweryfikowało te moje postanowienia. Robiłem wiele głupich, niepotrzebnych rzeczy. Być może dlatego, że potrzebowałem odreagować swoją grzeczność we wczesnej młodości i w dzieciństwie. Niestety także znalazłem się w towarzystwie ludzi, którzy popychali mnie do czynienia złych rzeczy. Ta sytuacja spowodowała, że popełniłem kilka nieodwracalnych, bardzo dla mnie tragicznych błędów. W efekcie odszedłem od Boga. W efekcie stałem się samotnym, nieszczęśliwym człowiekiem, bardzo pogubionym. Środowisko, w którym wzrastałem, stwierdziło, że odszedłem zbyt daleko od Boga. I zaczęto mi wmawiać, że już nie ma dla mnie powrotu, że jestem nikim, że straciłem swoją godność. Próbowałem spojrzeć na siebie z boku i myślałem sobie, no rzeczywiście, oni chyba mają rację. Rzeczywiście odleciałem zbyt daleko i uwierzyłem. Uwierzyłem, że jestem nikim. A to jest bardzo upokarzające. Bycie nikim. Bycie nikim upokarza. Pozbawia godności.
I wtedy właśnie wspomniany przeze mnie Jezus Chrystus spotkał się ze mną jakby drugi raz, o ile tak wolno powiedzieć, o ile tak można powiedzieć, i przekonał mnie, to było niezwykłe, przekonał mnie, że nieprawdą jest, iż jestem nikim. Przekonał mnie, że dla Niego jestem kimś bezcennym wręcz. Przekonał mnie, że On mnie kocha, że za mnie oddał swoje życie, żebym mógł być kimś. W Nim i dzięki Niemu. I że dzięki Niemu mogę mieć, jeśli tylko tego zapragnę, swoją godność. Zapragnąłem. Bardzo tego potrzebowałem. Dzisiaj po wielu latach mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwym człowiekiem dzięki Jezusowi Chrystusowi. I tak jak powiedziałem, kocham Go. I On jest pierwszy, a ja jestem drugi. Każdemu polecam taki stan.